Należałem do tych, którzy sobie teoretyzowali na temat między innymi kwestii gazu, który można by było sobie wytworzyć.
No jest tak. Zresztą powiem Ci szczerze, że w pewnym momencie, jak zacząłem czytać różne opinie, różne jakieś badania, to stwierdziłem, że za dużo jest rozbieżności, więc w takim wypadku jest najlepiej zbudować samemu coś, żeby nabyć takiej praktycznej wiedzy fundamentalnej.
Energia, wsad, co daje lepiej, co daje gorzej, a dlaczego? Z tego względu, że trzeba czymś tą krowę nakarmić, żeby ona ten gaz dała.
Tak, więc tutaj mówimy o bioodpadach, mówimy o trawie. Kiszonka kukurydziana daje dużo gazu, teraz ostatnio wytłoczki buraczane sprawdzałem, też dają dużo gazu. Natomiast na chwilę obecną bardziej koncentruję się na samej instalacji, na oprogramowaniu niż na systematycznym, że tak powiem, karmieniu. Ale widzę po prostu, jak niektóre materiały się zachowują, więc kukurydza, tak, kiszonka kukurydziana, kiedyś znajomy dał mi taką spleśniałą, mega, po prostu nieźle szło, bardzo zauważalna różnica, że tak powiem.
Kukurydza.
Ale tak to jadę, że tak powiem, głównie na suchym chlebie, bo jego dostaję dużo, on też długo wytrzymuje, więc to są powody, dla których na razie, że tak powiem, materiał wykorzystuję taki, jaki mam dostępny.
Mieszanki robisz?
Tak, mieszanki, tak, dokładnie mieszanki.
Okej, dobrze. Z moich obserwacji, tudzież rozmowy z osobami, które są po tej stronie mocy gazowej, powiedzmy, wiem, że wsad to jest mega wyzwanie, ponieważ zrobienie elektrowni gazowej, ale w takiej skali, no wiadomo, już przemysłowej, powoduje to, że ona po prostu pożera wszystkie plantacje dookoła.
Mhm. W jakim kontekście?
Chodzi o kwestię wsadu, no bo ten gaz trzeba wykarmić, trzeba czymś wykarmić taką krowę.
Tak. Tak. To znaczy powiem w ten sposób, to jest instalacja dla użytku prywatnego, więc będzie w taki sposób zrobiona, żeby to, co ktoś znajdzie u siebie w ogródku, to, co jest w stanie sobie zorganizować, wystarczy mu do ogrzania domu w większej lub mniejszej części. No, wychodzę z założenia, że powinna dać 100% energii, że tak powiem, taki, żeby ogrzać dom, zapewnić prąd dla pojedynczego domostwa. Natomiast
W skali miesiąca ile trzeba by było wrzucić tego wsadu?
to znaczy tak, w tej chwili ja ją testuję na 30 litrach substratu dziennie, czyli pół na pół to jest woda z materiałem dziennie.
30 litrów dziennie.
Tak, czyli taka jedna beczka niebieska, która jest z tyłu.
30 litrów dziennie.
Znaczy ja wyszedłem z tego, powiem dlaczego, tak?
Nie, dobra, spoko, rozumiem. Tak?
Dlatego, że czas retencji dla takiego materiału wynosi około 30 dni, tak? No to jeżeli mamy pojemność 1000 litrów, podzielimy to przez 30 dni, wychodzi ci 30 litrów dziennie.
Okej.
I taka prosta zasada jako punkt wyjścia, natomiast docelowo przez to, że mam pomiar zastosowany wszystkiego na...
Czyli metr sześcienny, 30 litrów i po prostu codziennie dokarmiasz to, żeby
Tak? Tak, tak powinno być, chociaż no jakby ja prowadzę testy na razie, więc nie trzymam się tego.